Dużo ludzi przyjeżdża do Japonii, żeby zrobić sobie zwariowane zakupy. Pokażę wam dzisiaj mój ulubiony sklep, jeśli chodzi o różne takie geekowskie, fajne, dziwne rzeczy. To jest sklep sieciowy, co prawda, ale większość ludzi, którzy przyjeżdżają do Japonii, nie wie o istnieniu tej sieci, więc warto go zapamiętać i warto zwrócić uwagę. Jak będziecie w Japonii, to koniecznie się wybierzcie i sprawdźcie. Nazywa się Village Vanguard. I dzisiaj zwiedzimy sobie nową lokalizację tego sklepu, która została otwarta dosłownie kilka dni temu. Jak będziecie w Shibuyi, to na pewno przejdziecie tędy. Szczerze mówiąc, jeszcze tu nie byłem po przenosinach, to pierwszy raz jestem w nowej lokalizacji.
Jeden za tysiąc, trzy za trzy tysiące.
<laughs> Wow, promocja, opłaca się kupić trzy. Ja nazywam Village Vanguard sklepem z entropią. W sumie pierwszy raz go tak teraz nazwałem, ale to dobrze oddaje sedno sprawy.
Podzielisz się ze mną, co?
<laughs> Magia Village Vanguard polega na tym, że te wszystkie przedmioty w tym sklepie są tak luźno poukładane i posortowane, że nigdy nie wiesz, czego się spodziewać za każdym rogiem. Tutaj wyszperałem wiele przedmiotów znanych na przykład z Zapytaj Beczkę, jak kultowe już, kultowe już dziecko. Leżało po prostu na ziemi, na tak po prostu szpurnięte. Nie może zabraknąć całego regału fidget spinnerów oczywiście. Mają też tutaj ciekawy wybór muzyki japońskiej. Tutaj po prostu każdy przedmiot jest jakiś ciekawy, na przykład ma pingwiny. O Boże, czemu, czemu ja się ubieram w gładkie rzeczy cały czas? To jest w koty, w misie, wyglądałbym jak dwunastolatek. Mają też tutaj całe kolekcje ubrań bardziej w moim stylu, wszystko gładkie. W tym sklepie kupiłem większość swoich plecaków, w sumie większość swoich rzeczy w ogóle kupiłem w Village Vanguard, <laughs> aż głupio się przyznać, ale... Co ci się podoba?
No, cytrynki.
Koszula z cytryny?
Mhm.
Może ja w banany kupię.
No kup banany, a ja w cytrynę.
Wyglądam jak pajac. Podoba mi się. Jak tu wchodzę, to zwykle tu spędzam z godzinę przynajmniej. Jeśli słyszycie tu dźwięki panów kurczaków, to dlatego, że mają tu panów kurczaków i to w rozmiarze większym niż ten, który jest u nas.
To jest coś o youtuberach. Kuci, kuci, kuci.
Jaki zadowolony.
Tu na przykład są bagietki, <laughs> pluszowe krosanty, leniwce. <laughs> Coś ci na ręce siadło.
Tak? O!
Nie wiem.
Cześć, słodziaku.
Pluszowy chleb. Jednego z tych miśków mamy w biurze, takiego białego. Taki misiek poduszka. Blup, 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 blup. Ale fajne te Shiba Inu takie. Kaktusy, roślinki, doniczki. Zajebista rzecz w Village Vanguard jest taka, że ten cały materiał tego sklepu ma taki, że tutaj jest pod kontrolą. Nie ma tutaj rzeczy przypadkowych, albo właśnie są przypadkowe, ale takie odpowiednio przypadkowe. Czuć, że ktoś po prostu kuruje, jest kuratorem tego, to jest jak muzeum. No co się gapisz? W okularach nie widziałeś, że ktoś jest? Nie rozumiem, czemu się wszyscy na mnie gapią, jak chodzę sobie w normalnych okularach przeciwsłonecznych. <laughs> Zabawne, że taki sklep, jak, który, gdzie wszystko jest zabawne, ma też dział ze śmiesznymi rzeczami. To są takie śmieszne, śmieszne rzeczy. No. Spójrzmy, jaki wybór gadżetów z Muminków. Jaki zajebisty bobek. Mają tutaj też dużo tak zwanych character goods, czyli takich merchandise'u znanych marek z różnymi postaciami, więc tu jest na przykład dział Studia Ghibli, są wszystkie tam Totoro, tu jest, jest chyba podniebna poczta Kiki, ten kod. No wszystko, co można sobie wyobrazić. Japonia w pigułce tutaj jest.
E, to jest dobre miejsce, żeby znaleźć fajne prezenty dla wszystkich, ale jest drożej niż w innych sklepach.
Mhm.
E, jest też bardzo fajnym miejscem tak do inspiracji, bo wszystko jest bardzo fajne i ładne i takie estetyczne i kolorowe i w ogóle fajnie jest ułożony ten sklep, że jest tak jakby się, nie wiem, taki, ba- taki ułożony bałagan.
Mhm. Taki bałagan tutaj jest, nie?
Sklep udowadnia, że wszystko, co istnieje w świecie, może być zrobione w ciekawszy lub słodszy sposób. Można mieć portfelek, a można mieć taki portfelek.
Przechodzisz przez te kolejne warstwy i znajdujesz kolejne kąty tematyczne. Tu jest na przykład kącik Kirby'ego, a naprzeciwko kącik Pokemonów. A tutaj kącik maskotek z Mario.
Są nawet śladowe używane gry na... To są gry na Game Boya, na S N E S-a. Wszędzie jest wszystko poupychane tak bardzo, jak tylko się da. Tu mamy całą gablotę z jakimiś kubeczkami, ale z, z... są też jakieś ukryte detaliki. Jednym z moich ulubionych zajęć w Village Vanguard jest szukanie takich małych szpejów poukrywanych pod podłogą. Tu mamy takie ukryte pudełeczko z takimi oldschoolowymi tymi potworami ze starych filmów japońskich. Jest nawet i Gizmo z Gremlinów. Jednego z moich ulubionych filmów dzieciństwa. Są jakieś stare zabawki z McDonalda. Tam to kosztuje już prawie siedem tysięcy jenów kosztuje ten burgerowy człowiek. Nie może zabraknąć półki o motywie przewodnim kupy. Tu są takie małe kupy na przykład. Tak działają tutaj te regały tematyczne, że można na przykład motyw przewodni kupy i różne przedmioty, które znaleźli o kształcie kupy, są na jednej półce i od stóp do głów wszystko z kupą. W tym nowym Village Vanguard mają coś, czego nie było w poprzednim. Jest to dział z Tenga, czyli z tym takim... Tenga to jest taki odwrotny wibrator dla facetów. Dział zabawek erotycznych. Tu na przykład mamy wystawkę zespołu obklejony ulotkami, merchandisem, można kupić płytę, koszulkę. To, co wam pokazałem do tej pory, to było dopiero pierwsze z dwóch pięter. Patrzcie, na jednej półce Garfield, Parappa the Rapper, Animaniacy, Teletubisie i Elmo. Mamy tutaj księgarnię, książki, artbooki, mangi. Nie ma niestety działu z książkami po angielsku. Zdecydowanie jest tego za dużo, żeby to wszystko wchłonić na jedno posiedzenie. Jak tu przyszedłem pierwszy raz, to eksplodował mi mózg. I tak myślę, że przez parę miesięcy przechodziłem raz na jakiś czas, żeby ogarnąć mniej więcej rozmach przedsięwzięcia.
Tu mają re- regał z pamiątkami z tego konkretnie sklepu z Shibuya. To jest logo Shibuya Village Vanguard. Uwielbiam ten sklep również za to, że jak tędy przychodzę, to czasem po prostu się zaczynam śmiać na widok dekoracji. Popatrzcie na to. Jest sobie półka z książkami. Co damy na, na wierzch? Taką wielką pluszową rybę. Prawie miałem wychodzić, ale przy wyjściu mają jeszcze takie rzeczy. Zdecydowanie mój ulubiony sklep w Japonii. Village Vanguard to prawdziwa ikona japońskiej kultury alternatywnej i sklep jedyny w swoim rodzaju. W Japonii jest bardzo dużo sklepów, w których jest dużo towaru, dużo takiego randomu. Jest wielka sieć sklepów Don Quixote, które są jeszcze większe, gigantyczne, ale nie ma drugiego sklepu, w którym wszystkie przedmioty byłyby tak starannie wybrane i połączone w tak ciekawe sposoby. Village Vanguard to, myślę, nie tylko pozycja obowiązkowa, jeśli się e, odwiedza Japonię, ale również przykład na to, jak może wyglądać sklep prowadzony z pasją. I naprawdę te, ten film nie jest sponsorowany przez Village Vanguard, nie jest we współpracy z nimi, to ja, ja po prostu jestem ogromnym fanem. Dzięki wielkie za uwagę, bardzo mi było miło móc wam pokazać swój szczerze najbardziej ulubiony sklep w Japonii. Dziękuję wszystkim patronom. Pamiętajcie, że jednym z progów na Patronite jest comiesięczna paczka. Co miesiąc wybieramy jednego patrona, któremu wysyłam paczkę prezentów i tak się składa, że sporą część tych rzeczy kupuję właśnie w Village Vanguard zazwyczaj. Więc jako patron masz jakąś tam szansę dostać paczkę gadżetów kupioną w tym sklepie.